Dobra, e, tyk, tyk. E, czy live działa? Dobra, widzowie, ten drugi live, co mówiłem, że będzie.
Panowie, na prota zbieramy.
Nie, czekaj. E, wideo na żywo. Krót.
Niech ktoś pójdzie pod diaksy i nie wiem, albo...
Czekaj! Czekajcie. Yy... Czemu mi live w ogóle nie działa? Gówno, nie live teraz. Yy, transmisja na żywo.
Idę do zielonych.
Niech ktoś tam pójdzie pod diaksy.
No i fajnie. Zaczekajcie. Yy, zbierajcie itemy, bo ja muszę sprawdzić, czy live na pewno leci. No czemu czarny ekran? Aha! Bo dałem przerwę, ja pierdzielę, jestem głupi. Dobra, jest live. No to trochę pójdzie przez chwilę. Dobra, powinno już działać.
Daj to. Za co? Ich bańka boli chyba.
Przez chwilę.
Ich chyba bańka boli, nie?
Dobra, e, widzowie. Dobra, e,
Straciłem całe moje E Q.
dobra, ja już jestem, live znów trwa.
Cześć Weku.
E, tyk.
Mam dziesięć diaksów. Trzy.
Ja mam we... Dlatego ja ciągle chowam do E C K.
Mm, czekajcie, co chciałem kupić? Y, nożyczki na pewno chcę sobie kupić. I niewidzialność.
Hmm, albo gramy bedy.
No.
Niewidzialność.
Gramy bedy.
Mamy prota trójkę.
Y, szybkość.
Nice.
Co? Co za mną X D? Daj perły, please. Masz tu dobra. Mm, dzięki, dzięki.
Siema.
X D.
Albo jak coś, to mi w końcu mikro działa.
Co Iwo? Co Iwo chce?
Zara, e, zara będziemy mieli tego jednego morskiego na bazie.
To pilnujcie ba bazy, ja do nich lecę.
A ja mam piętnaście M.
No fajnie, dobra. E, Iwo, co chcesz? O, prawie zginąłem. Złote jabłka, złote jabłka, złote jabłka.
Michał, ja będę ci podpowiadał.
Ja zginąłem z piętnastoma M.
Michał.
Dobra, mamy w bazie leży.
Michał.
Dobra.
Dobra, to dacie mi na perełki, bo ja idę ich podjeżdżać na szybko.
Ja miałem złote jabłka, co ja robię? Dobra, w, ba w bazie lecą te.
Wyjdzie ich podjeżdżać.
A ja sobie potrzebujemy na potem.
Wszystkie siły robione idą.
Ej.
O, trzy, trzy diaksy biorę. Mam pięć diaksów.
Michał,
Mam pięć diaksów.
Ja mam pięć, czyli mamy dziesięć.
jakby to, to w ogóle prawie cię nie słychać.
No, zgodzę się, mi chyba prawie nie słychać. Ech. Widzowie, przepraszam, że wtedy to nie zadziałało. Zniknął ekran, bo dałem przerwę.
Idziemy do nich, no jakoś minus pięćdziesiąt.
Przez przypadek.
Nie, no pięćdziesiąt.
Lecimy, lecimy. O, uważajcie, uważajcie.
Panowie, wszystkie siły
A e, robimy zara priwa? Czy in, inną giereczkę gramy w ogóle?
Zabuduj tutaj! No, odsuń się!
mi pomóż tego typa bić.
Leć szybko po y, diaksowy kilof. Diaksowy kilof. Leć!
Idzie wam od pleców ten mo morski. Jeden idzie wam od pleców. Ja idę pomóż. Pomagam, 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 pomagam.
Gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta gangu?
On ma drewniany miecz.
I G G, gdzie jeszcze ten?
G G! Siu!
G G! Essa z nimi, widzowie. Yy.
Bo, bo. <laughs> G Z, G Z. Box P, box P V P, A, A C M C wchodzimy na boxa.
Dobra. Okej, okej. Chodźcie. Yy, box, box, box.
E, już jestem.
Ja spróbuję, dobra, to jest.
Nie. Nie.
Yy, widzę, pamiętajcie, jak robiłem.
E, w ogóle ja nie e, muszę se kita odebrać.
Widzowie, kto chce mieć darmowego yy, M V P plus plus, to piszcie na C M C yy, kod wakacje.
Nie.
A ja ma ktoś totemy?
To chcę mieć dwudziestkę za free.
Ma ktoś totemy?
Ale wie, a wiesz, że każdy tu ma miecz dwudziestkę.
Ja będę netherajcikiem.
dwadzieścia smoczych odłamków.
Fajnie, ja idę kopać.
A gdzie idziesz kopać?
No chyba pierw na y, bezpieczną, potem na P V P, bo tam będą coraz lepsi. Najpierw kilowcu lepszy. Czekaj, strefa!
Ja mam na nedę całe.
Strefa B bez...
Jestem cały na nedę zrobiony.
Ej, rozumie mi, że tu nikogo nie ma?
Graj tu i... Ej, panowie, co robią te smocze odłamki?
Nie wiem.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Jakie odłamki?
Smocze.
Ej, zrozumiecie, że mamy strefę V I P wbijaną?
Nie wiem, a ja mam ich tak.
Ej, to, to, we, to weź mi daj.
Nie wiem właśnie, co one robią. A na jakim C H jesteście?
A da, a dałbyś? Ja jestem na C H jeden. Wbijajcie na C H jeden.
Ja też. Ja idę na bezpieczną.
Wtedy te odłamki może sprzedam.
A tu przebie, dobra. Rozumiecie, że jest lepsza na bezpiecznej teraz? Się lepiej kopie tutaj?
Aha.
Bo wszyscy są na tej? Na, e, powiem, mm, dla M V P-ów i V I P-ów?
A ja wchodzę właśnie na M V P V I P-ów.
Zobacz sobie.
To jest ta strefa.
W ogóle bardzo mało osób gra na boksie na H C jeden.
Nie, y, jest na y, tabie dużo. Na P V P wszyscy są.
Aha. Ła!
Ej, kod kławku, po pierwsze kod
Zajebałem se w nos.
kławku.
A tu można, żeby sama sprzedawało?
Nie wiem, czy się da. Nie ma. Ej, a wpiszcie se kod kławku. Dostaniecie free itemy.
Sam, ja już wpisałem.
Dwa lucky bloki będziecie mieli. I jeszcze tutaj jest darmowe lucky bloki. Jeden lucky block.
Jak ty te...
Eee, bu...
Jak, jak to
Gówno mi to.
Zobaczymy, co mi dropnie.
test?
No i dupa! szesnaście z kolejnych odłamków smoczych.
Może mi dasz, ja postaram się je selnąć.
Eee, Michalowo nikt mi nie kupi, tylko jest darmowy M V P na C M C teraz.
Ale je... O! trzydziestką szóstką!
Sezoba na, na czacie, na tabie.
Dwa, dwa odłamki trzydzieści sześć dropłem.
trzydzieści, a dałbyś mi trochę?
No mogę ci jednego dać.
To daj.
To gdzie jesteś?
By koło seta dwudziestki.
Dobra, to lecę.
dwadzieścia jeden.
Lecę na flyu, gościu.
Waluta dwadzieścia jeden. Czekaj, waluta dwadzieścia jeden mi jest potrzebna.
To sobie wymienisz, bo można chyba, z, y, jak masz na przykład
Wiem właśnie.
Odłamki.
trzydzieści dwa, to zmienić na trzydzieści.
Dobra, gdzie jesteś?
No, latam.
O tu mi...
Halo.
Który? A tu, chodź, tutaj.
Ej, a dasz mi smocze odłamki?
Nie, nie, nie dawaj, nie dawaj.
No, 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 no.
Chodź, chodź, chodź za mną.
A można tu wymiana?
Nie, tak się da, da, da. To się nie da wywalać.
Wymiana. No to wy... Jest wymiana.
I mój nick.
Jaki ty masz? K O.
Koksu dwanaście, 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 dwanaście.
Dobra, wysłałem. Akceptuj.
Ej, mam...
Dasz smocze od...
Kto ma banie trzydzieści sześć?
Ja też.
A nie, tam ktoś na live pisał. O kurde. Dobre itemy masz.
Przyjąłeś tą... Y...
E, już przyjmuję klik. No.
Dasz smocze odłamki?
Co?
A po co są w ogóle te smocze?
Właśnie nie wiem, ja chyba seselne je.
Ja bym chciał.
Przyjąłeś?
No. Czekaj, to, to nie od ciebie? Czekaj, od kogo?
No nie, jak ciocha.
Weź jeszcze raz.
Dobra. Wy, ym, wymiana.
Bo ktoś inny mi wysłał.
Pisz wymiana akcept zara.
A nie, po prostu kliknąć da się.
Ty masz?
Nie dostałem żadnej. Wymiana... A...
Wymia...
Akceptuj.
Czekaj.
Czekaj, wymiana...
Wymiana. Y, o.
A...
Dobra.
No nie, nie dostałem żadnej.
No, a teraz?
O, jest teraz, no.
No to masz jedno.
Dzięki.
Ej, kto da mi smocze odłamki, bo ja seselne?
Przyjmij. A po co ci?
No, opy. Akurat y, po...
Ale są smocze odłamki się opłaca trochę.
poczekaj.
Waluta dziesiąty poziom.
Ja chyba wystawię sobie na rynku.
Eee,
Mi możesz dać, bo mi szybciej zejdzie pewnie.
poziom.
Ja mi...
Aktualny poziom niewykonany. Yy. Aha! Y, możesz życie sobie kupić, siłę. Yy, masz yy, perki, perki.
A gdzie to? Gdzie to?
I tam masz na przykład dwieście smoczych jajek, to dwa dodatkowe serca.
A, perki. Za ile na nic mnie nie stać. Jakbym w- wyjął z drugiego konta, to bym może mnie stać było.
To sobie wyjmij. To sobie wyjmij.
Nie chce mi się wbijać teraz na to.
Aż.
O, pięć gram.
Yy, czekaj, jak się wymieniało walutę?
Nie gadaj, że się nie da.
No chyba się nie da.
O kur... Bo jak nie będzie się dało, to... Piszemy do Kławku! Napraw to!
Napraw swego downa życiowego.
Do kogo?
Do kłapku.
Mówiłeś?
Do kłapku piszemy.
No.
By downa naprawił swojego.
Ty, a ja wyrzuciłem ten odłamek.
No ciebie coś boli?
Ja pierdolę.
Nie, chłopcu tyle zmarnował.
Położyłem emeraldy na nim. Ja. Nie! Jest, dobra. Złapałem jednak. O kur-
A ja wylatuję poza mapę. A jednak nie.
Nie gadaj, że to się nie da.
Ej, bo tknąłem trochę.
Ka- Musimy pisać update, update.
Ej, może...
A na Skygenie co macie za sety?
Dobra, możemy zrobić klan, możemy, możemy. Ej, to, to weź ktoś stwórz klan.
Ej, a...
Zróbcie klan. Robimy najlepszy klan y, na całym boksie.
Yy, cyk.
Dominujemy.
Jak nazwać klan?
E, taj, y, ty, y, ty.
E ty.
No. Klan youtuberów to będzie.
Czekaj.
Nie youtuberów, ale... E, ej, widzowie, jak ktoś ma coś by mi dać, to chętnie przyjmę. <laughs>
A jak?
Klan to jest czysta waluta.
Ej, idziemy na P V P się poklepać?
No okej, możemy, możemy, bo mamy dużo setów zapasowych z M V P.
Chodźcie na statek.
Też jest tylko waluta.
Czekajcie, bo ja moje sety jedynki powyrzucam w ogóle.
A ja se to, to tak bardziej najważniejszy ten zapasowy.
A ja zanim M V P miałem, yy, se grałem normalnie i dup.
Aha.
To jest popsute, serio.
Dobra, ja jestem netherite'em, będą spierdzielać przede mną pewnie.
Zaklęty.
Panowie!
Ej, a wczoraj rozklepałem gościa z trzydziestką szóstką banią.
Gdzie to masz?
E, W E C K.
Aha. O, dobra,
Bo gościu dostał laga.
aha. Dobra, X D, dobra.
Laga dostał i ja.
Ej, gdzie lecimy, tak?
No, dawajcie na to, gdzie można kopać rudy.
I, do, i dodajcie mnie do klanu.
Nie, gdzie są te bloki. Dawajcie.
A, a dodajcie mnie do klanu. A ja...
A ja nie umiem stworzyć. Nie mogłem w ogóle stworzyć.
Ej, kto tworzy... Mm. Kośnik... Kośnik klan... Czekaj. Usuń, opuść, gra, dolącz, gracz, yy, zalu, zalu...
Gdzie mnie tepło? I mnie tepło za jakąś...
Ha.
Przy jakiejś...
Klan.
Czemu to? O, ty gdzie?
Klan, syty.
O kur... Ty!
Co?
Wiesz gdzie ja jestem? Przy tej skrzyni. Na flyu se latam.
Za
Czemu ja flya w ogóle? Ej, ja na P V P mam...
klan.
Ja nie. Jednak nie mam.
Klan.
To nie P V P był.
Zaloz. I jak go nazywamy? Albo y, ty. jeden, dwa, trzy.
E, klan... D.
jeden, dwa. dwa na, y, ty dwanaście.
Ale nie, bo ktoś już stworzył i mnie z-, zaprosił.
Nie, jest. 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 Jest klan dwanaście. Klan. Zapraszam, klan. Zapros.
E, dwanaście.
Yy, kto jaki nick? G. U.
Gaciok podłoga dwa jeden trzy siedem.
G. G.
Jestem dwa jeden dziewięć. Panowie, chcecie mi pomóc na statku, bo ktoś
Gacior dwa jeden trzy siedem.
Tak, podłoga dwa jeden trzy siedem.
No tak, tak. Przyjmij. E, ukośnik klan. Kl. An.
Dołącz.
K.
Klan dołącz tag.
Lan. Za.
Tyle A.
Zapros.
Dołącz.
My.
Y, T.
I. Ty. H.
Nie no.
Mitchell przyjmij.
dwanaście.
Klan.
Ty. A jak to?
E, kto chce do klanu jeszcze? Widzowie?
Ej, bo ty.
Cześć.
Jaki on ma tag? Jaką on ma nazwę?
Za...
Y, T dwanaście, no a mi pokazuje, nie ma takiego klanu.
No. Jest. Ty z dużej dwanaście. Ty z dużej.
A.
I dwanaście.
Dobra, mam.
O, czekaj, kto chce rękę?
A, i już mnie y, ten, nie mogę.
Ej, zaproś mnie!
Ej, wyślesz mi drugi raz?
Czekaj, klan. Komu wy wysłać jeszcze?
Mi, bo za wolno robiłem to.
Gacioch, proszę. Ja mogę zastępcy. Może potem. Kto jest Gacioch?
O, jest! T dwanaście!
Ukośnik.
Ja mam w ogóle deski, będziemy...
Klan. Czekaj, klan.
Ja już jestem!
Czekaj.
T dwanaście.
Dobra, czekaj, y, Mitchell. Zapros Mitch. Bo Mitchell też chciał jeszcze. Dobra, a, ja, a, jak, a jak dać komuś zastępcę w ogóle?
A raz nie...
Za Nixu X D?
Ty, jeszcze nie ma pięćdziesiątki seta nawet?
A proszę. Czy mogę coś tam dać?
Jo, no i mocniejszy to czterdzieści.
No. To.
Chodźcie panowie na...
A jaki... Zapomniałem jaki prot ma ta bania.
Czekaj, dałem.
Ty, ja miałem... Łuku. Prot trzydziestkę szóstkę ja miałem. Ty, nie. Banie prot... Prota miałem y, siedemdziesiąt dwa.
A umiecie swoje serwy robić?
Tak. U mnie za niedługo może będzie. Dla moich kochanych widzów.
Panowie, chodźcie na minus y,
Ja, ja cię już, wiesz co zrobiłem?
siedemnaście.
Zasubowałem.
Dzięki, dzięki. Ej, gdzie iść? Koło czego ty jesteś?
Na minus y, sto dwadzieścia na dwieście dziesięć.
A musisz kordy podawać?
No na statek.
A chodźcie na, na ośmiornicę już.
Szukam statku.
No to ja właśnie mówię.
Na statku do góry jesteś?
Jestem, widzę cię.
Szukam.
Aha, ja se nocza zjem na szybko.
Szukam, bo dawno nie grałem w box na tym co.
To tam, tam.
O jest, dobra, jestem, jestem.
A to ty, dobra, już chciałem lecieć i na, bombić cię.
To ja. Kto? Kto chciał?
Ja!
No to nie mogę.
Tutaj nie masz tutaj.
Ale to i tak byś mi...
Nie możesz mnie, bo jesteśmy w tym samym klanu.
I... No właśnie wiem.
Nie.
Ej, epicka dziura. Dziurawy trochę ten statek.
I zniszcz coś. Zniszcz coś.
Ej, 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 plecy!
Ej! Ej! Ginę, ginę, ginę. O, wyleciał we mnie.
Nie gin, nie gin, pomagam, pomagam.
Ja miałem...
Dobra, w dwójkę ich rozdupcyliśmy prawie. Ej, prawie jeden w ogóle padł.
Ja prawie padłem. E, to ja tu kieruję statkiem. Klepać.
To ty kieruj statkiem i ja tam będę...
Tak.
O, gościu na ciebie!
Dobra, i, i ja lecę... Ja lecę po kobłęby. Da, dacie sobie radę na chwilę teraz?
O, ty, ja nie mogę...
Jeszcze?
Gościa mnie mogę.
No.
Ty jakiś w rainbow... O kur... O kurwa. O kur...
Uciekajcie, uciekajcie, bo są te sety.
Padam, padłem! Ja pie... Nie mam seta. O chuj.
No.
Ja pie... Netherite'em jeszcze. Dobra, kupuję se. A jaki może to? O chuj.
Czekaj, czy jest...
Ty, takie nagle kupić sobie tysiąc ty? <laughs> Lucky bloków? I takie nagle mi dropi cały trzydziestka piątka i lecę na tego typa. Bo ja nie miałem elki na sobie w ogóle.
Dobrze.
A bar... Ty, a macie jakieś zapasowe sety?
No dobrze. A mogę jeszcze tak dziesięć minut? dziesięć.
A jakie macie teraz?
Dobra.
Dwudziestka.
No widzę, powoli będziemy już kończyć live'a na dzisiaj.
Jeden dziennie, o! O kurwa.
Dobra, powoli będziemy live'a kończyć.
Ty, a, a gramy, pijamy na rapa?
Ale ja jeszcze muszę coś zrobić.
Na boksa?
Nie, bo ja będę musiał kończyć, dlatego mój live będę, będziemy kończyć dzisiaj już.
A już nie będziesz grać w ogóle?
Może ja będę na wieczór jeszcze.
Rzuca seta
Coś nagrać.
trzydziestkę siódemkę.
To weź, daj, daj, daj to i daj ty i ty. Proszę. Bądź dobry.
Daj mi, daj mi twój zapasowy dwudziestkę.
Daj mi. Daj.
Daj dwudziestkę seta.
Ja chcę.
Czekaj, bo jestem...
Jak masz całą trzydziestkę, jeszcze siódemkę. Tak?
Nie, bo chłop będzie rzucał seta trzydziestkę siódemkę.
Aha.
Nie.
To weź. Gdzie enchant?
Na jakim C H niech powie jeszcze.
No, a we, a we, we, weź coś mi załatwcie.
Czterdziestkę i seta trzy, o trzynastej trzydzieści na N, B, N.
Ja jeszcze co ja chciałem? A kobeby zobaczy piwo. E, mm, kto ma jakieś...
Na czym?
E, czekaj, Zaniksu, ty da, masz jakieś kobeby, by mi dać? Taka prośba o kobebiki.
Enhancie? Co to jest enhant?
Potrzebuję totem. Chociaż dwa totemy.
Rzuca.
Gdzie?
A po, ju, jutro ci tak dam, okej?
Enchant. Wszyscy są pod enchantem.
Okay? Jak będziesz na serwerze, to ci dam tego zastępcę. Czy, czy ci...
Ja, ja... On rzuci czy nie rzuci?
Yy, dobra, yy, kurde. Mm, kopać. Może to pokopać. A Zaniksu, to weź mi daj yy, ten, ten totem.
Ja mam cały set czwóreczkę. Mój set na zmianę to był.
Rzuca.
Wcale go nie chciałeś wywalić wtedy.
Trzy, dwa, jeden.
Złapię coś?
A czy ja zdążę?
Rzuca?
Rzuc.
To ma. X D.
Nie, nie złapa. Masz coś?
Chłop napisał X D miecz jedynka.
Rzucił?
Chłop rzucił miecz jedynkę.
Serio?
Michał. Michał.
Aha, dobra, ja...
A to się w ogóle da...
Michał.
Ech, jak, jak się rzuca.
Chodź na P W na chwilę.
Dobra.
Banie rzuca.
Rzucił banie.
Nie rzucić chcę.
Rzuci, rzuci. No rzuć. Nie, łapię!
Masz?
Flya! A byłem przy niej!
Co?
Rzuć! Byłem przy niej, ale miałem flya i nie złapałem. Ja
Ja pikule. Co nie miej flya?
pi***wa. Ja już wyłączyłem. Ja, ja czekam, aż rzuci.
L K trzydzieści pięć.
Rzucił od razu klatę jeszcze.
Chyba coś boli.
Ja mam tą klatę.
A dałbyś?
A nie, to jest zwykła. Zwykły diaks napier.
Tata mi. Aha.
Daj mi, daj mi. Ja sobie rzu- dojdę do niej. Nie, mam banie! Mam banie! Mam banie!
A dałbyś? A, da, a dałbyś mi? Proszę.
A nie, to jest... Jezu, jeszcze jedynka. Dobra. Wściek. Chyba.
No serio tak. Ten skamuje trochę? <laughs>
X. Mam wszystko X. To!
Za Nixu, za Nixu, czy nie za Nixu? Dobra, siema, Tymek, siema.
Ej, go! Kobula jakiś ma całe wszystko. Dobra.
A widzę, powoli już będziemy kończyć.
Kończę edycję na...
Za kilo szesnaście, za to tam około się, bo coś boli.
A pra... Ej, idziemy na Craft Cube'a?
Nie, bo ja będę kończyć live'a za, za niedługo. I ten.
A, dobra.
I jeszcze czy za Nixu. M S G za Nixu X D. Dasz to tem. Mam siedem kobłębów, jak, jakby ktoś chciał.
Ty! Tu są porozwalane te...
Co? Co porozwalane?
Te jajka z mała...
Co?
O! Zginąłem.
Serio?
Gościu mnie na hita zdjął.
I straciłeś wszystkie itemy.
Nie, nie straciłem, bo ja wyszłem bez hitów. A teraz lecę z... Czekaj, sprawdzę jakim... A ty na launcherze grasz jakimś?
No.
Na jakim?
N- Nie, no ja teraz mam T-Launcher, żeby mi Feder się zwalił.
Ja na razie ci łączę.
Bijam na drugie konto.
A co masz na drugim koncie?
No, trzydziestkę szóstkę banie.
Mm.
I jeszcze sprawdzę, co mam jeszcze.
A gdybyś miał jakiś totem? Bym poprosił.
Bo ja mam chyba tam w ogóle całego seta trzydziestkę szóstkę,
Tu weź daj, daj coś seta trzydzieści szóstki. Klata.
a miecze czterdziestkę.
Co?
No, ja rozdupcyłem gościa na, na hita.
Weź daj mieczyk.
Gościu miał dwudziestkę seta i w L C był. I ja go na hita zdjąłem.
A weź daj.
Okej. A, a, a na... Ej, a w, y, grałeś kiedyś w ogóle w, na Bagemce?
Nie.
A ja gram y, i na ten... I teraz jest e, e, pod kod S V I P, y, free S V I P i jeszcze ten.
<laughs> No.
A pod kodem wakacje jest y, też y, na trzy dni S V I P. I są...
A, czyli można na sześć dni jest V I P mieć.
No można.
Tacem se ma, ma najlepiej chyba.
Co?
A C M, A C M C ma U P właśnie, bo, bo to ranga wa sto złotych jest warta.
Czekaj, loguję się.
I masz, ma ktoś stak waluty piątej? To... Yy, rozwaliłbym kogoś, ale jestem zbyt słaby. Dobra, widzę, będziemy kończyć live'a. A widzowie. No. Dzisiaj widzę, zakończymy już tego live'ika pięknego naszego. I nara.